Las drogą i go dogoniłem. Dobrze się chociaż na chwilę zatrzymał. Ładne wilczysko. Tam pewnie parking zechce ominąć. Krzakami może minę go i zobaczę, co się będzie dalej działo. Omija mnie, ale nie jest źle. Góry mam ładne w tle. Jakoś w panice nie ucieka. No trudno, jak na przypadkowe spotkanie. To i tak się dobrze udało.